Siemaneczko ludziska, z tej strony Danson, witam was w kolejnym odcinku z Metro Last Light, jak żeby inaczej. I kontynuujemy naszą przygodę, idziemy dalej w te tutaj oto ścieki. Okej, dobra. Przyznam wam się szczerze, że już dawno Metro nie nagrywałem. Wszystkie odcinki, które teraz widzicie po tej tam dwutygodniowej przerwie, którą zrobiłem, nagrywałem od razu z wcześniejszymi odcinkami, więc trochę inaczej tam. Aha, dobra. I ja teraz nie wiem, o co tu chodzi. Gdzie ja jestem? I zdaje mi się, że ogólnie źle poszedłem. Czy co? Tutaj mam wejść? Ej, no bez takich, ej, no tu nie mogę wejść. No to ja nie wiem, o co tu chodzi. Hmm. A, no chyba, że tak, dobra. O.
Stay down, or your brain goes splat.
Dobra, easy, easy.
Artyom, is it you?
O.
I was able to send a report back to the Order via my old acquaintance, Andrew the blacksmith. At least Miller will know that I am alive, that I haven't completed the mission, but haven't resigned from it either.
Hmm. Okej, czyli chyba znaleźliśmy jak, jakiegoś sojusznika naszego. Świetnie. Jedziemy z tym koksem. Coraz ciekawiej się robi.
That's one serious pickle you're in. But I can help. I have friends, and they have friends who can relay everything you tell me to your guys from the Order. So, now you must return home to Polis? Well, there's no direct route. Everything's cordoned off here.
Słuchajcie, ogólnie wybaczcie, bo
But I believe the Order has an outpost nearby. On the surface. The church in the marshes. Try that place. If we can get word to your people, they might meet you there.
jak widzicie, o, o, już jest w miarę ten. Z początku zawsze, gdy jest jakaś nowa lokacja, F P S-y mi strasznie spadają, bo
As for me, I started life anew. Left Kuznetsky Most. The Reds completely subverted the place, looking for traitors and spies, sending people to camps, or just shooting them.
po prostu musi się ustatkować do otoczenia.
All because of the coming war. People are fleeing from Kuznetsky Most and their whole red line.
Did you see the armored train the Reds are building? Well, we built something too, with the stuff the refugees are bringing. Here, take a look.
No.
At this baby, the boys even gave her a name.
Formuła jeden normalnie. Aż chce się pojeździć.
Can't help but fall in love with her.
<laughs> No to widzę, że ma-, będziemy mieli zajęcie na następne odcinki.
She did a swell job running refugees. But hell, you can't save everyone. So, take it. We have people in Venice, too. When you get there, find Woodpecker and tell him where you left our baby. Climb aboard.
Ja! Będziemy mogli się przejechać.
All right, start the engine. We're still tinkering with her, so the controls aren't perfect, but the lights are first class.
Uhuhu.
No need to fear the spider bugs around her. And there's a lot of those in the far tunnels. You should go. It's a long way, so you shouldn't waste any time.
W drogę! Od razu shifta. Jedziemy na maksa od razu. O, u, o, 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 stop, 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 stop. Nie, nie mogę wyjść teraz z tego. No. A nie, mogę. Chciałem tu obadać. O właśnie. Co to jest? Hmm, no dobra. Coś mam przeczucie, że będziemy się z tym musieli spotkać. Za jakiś czas. Chwila. Wybaczcie, że tak będę wsiadał, wysiadał, ale tutaj no niestety ja mam mało amunicji. O, właśnie. I nie ukrywam, że przydałoby się trochę tutaj jakiś znajdziek, o na przykład. Ej, no co tak krótko, jeszcze. Kozackie. Dobra. Także słuchajcie, nie wiem, czy wy to widzicie, bo ogólnie jest to wszystko w sześćdziesięciu klatkach. Ja na YouTube'a wrzucam to standardowo, nie ten, bo wiem, wiem, że jest teraz możliwość wrzucania filmów ogólnie w sześćdziesięciu F P S-ach. Ja jeszcze yy, nie, nie, nie będę wrzucał yy, w takiej jakości. Już po prostu, no, no nie ma, nie mam czasu, żeby konwertować to w ten sposób. A, a myślę, że jeszcze w ten normalnie w, w H D wygląda to i tak dobrze. Jak widzicie, no ja teraz nagrywam frapsem. Wcześniej nagrywałem yy, M C E Afterburnerem, który tych klatek tak nie zżerał. E, no a jak z-, możecie zauważyć, no Fraps, jeśli chodzi o jakieś nowe otoczenie, o ja. No, n-, właśnie w tym przypadku, y, zżera klatki, F P S-y, co no, skutkuje tym, że przez chwilę, no jak sami możecie zauważyć, jest, y, ta ilość F P S-ów mniejsza, ale jak się ustatkuje, to jak widzicie, no sześćdziesiąt klatek jest, y, standardowo z podskokiem do, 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 do wyższej ilości. I nie wiem, po co ja tu wchodziłem, bo teraz nie wiem, gdzie jest wyjście. A słyszę, że coś tu łazi. O, o, o właśnie. Jasna cholera. Gdzie są te drzwi? Aaaa! Na razie. Dobra, powiedzmy, że już się nie będę zagłębiał w te poboczne drzwi. Nawet już nie muszę. Żeby spotkać jakieś towarzystwo. A te są czerwone, jeszcze ładniejsze. Mm. Dobra, ale póki co nam nic nie robią, więc może ich nie prowokujmy. Kolejne drzwi znowu mnie korci. Dobra. Pomimo tych wszystkich stworków, to jednak zajrzymy, bo tutaj akurat mogą być znajdźki. Tutaj znajdźki. Ale coś czuję, że... O! No jak sami widzicie. Sobie pozwolę użyczyć tą broń, bo jest ła-, z ładnym celowniczkiem. No, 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 no. Mam nadzieję, że tam gdzie, nigdzie przejścia nie ma, bo nie mam zamiaru się teraz bawić w to. Ja tylko tu przyszedł... Przyszedłem po... Dobra. Mamy kolejny filtr, co nam pomoże przeżyć na powierzchni. Dodatkowe, że tak powiem, życie. O. Minuty życia właściwie. No i dobra, to już chyba nic nie... Jest! What the fuck? Ja.
Dobra. Ja, ja myślę, że <laughs> stąd spieprzamy jak najdalej. E, długo jeszcze ten tunel tutaj będzie. O, tu już widzę, że ktoś już się tak nie boją. O nie, bramę mamy jakąś. Czyli znowu wysiadka. Ktoś się prosi, żeby tutaj... Co jest? Aha, fajnie. Czyli brama nie działa. Czyli podejrzewam, że... No niestety. Tak, jeszcze taka mgiełka świetna po prostu. Słuchajcie. Ja muszę zobaczyć ogólnie klawiatura. Broń. Atak wręcz. Broni. Nie, czekajcie, to nie było to. Zapa- Aha, to była M, dobra, dobra, okej. Okej, dobra. Ja po prostu zapomniałem, tak, nie grałem już w sumie, tak jak już mówiłem, i za zapomniałem, czym to się... Czym to się tu... Dobra, padaj, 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 padaj. Nie, jednak wolę zapalniczkę, bo z tego co wiem, to one się boją. One się boją ognia. Ja, Jezu, ile tu ich jest. Dobra, no może się cofniemy na chwileczkę. A ten to już w ogóle jakiś zmutowany. Ale mgły nie ma. Przeszła mgła chyba. A nie, jest dalej. Dobra. Spokojnie, spokojnie. Ja nie wiem, gdzie mamy iść w ogóle. Ja idę na ślepo, bo ja nie wiem, co my teraz zrobić mamy. Tam nie ma w ogóle przejścia przez tą bramę zasraną. Zdychaj! Dobra, padł. Dobra, pójdziemy tam na chama, może coś z tego wyniknie. Co my tu mamy?
Okej, dobra, słuchajcie. Pobiegłem na chama. Coś... Dobra, fajnie, tylko teraz musimy stąd jeszcze wyjść. Dobra, to lecimy. Tak jak tu weszliśmy, tak stąd wyjdziemy. Dawaj, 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 Artyom. Go, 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 go. Otworzyło się? Nie. Czyli musimy znowu, tak? Okej, dobra. Udało się. Widziałem, że tutaj już chyba mogłem tą maskę zebrać, chyba. Mogłem? Mogłem, mogłem? Ej! Nie dław mi się. Ajajajajajaj. I znowu, słuchaj, <laughs> no ja po prostu muszę zobaczyć, czym tu się... Zmień filtr, dobra, to jest T. A czy ja mam w ogóle maskę założoną? O, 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 dobra. Muszę sobie przypomnieć to i owo, wybaczcie, ale wiecie jak to jest, nie? Spokojnie, spokojnie, przejedziemy. Dobra, tam mi się już szczerze mówiąc nie chce wchodzić. I pozwolę sobie jechać dalej. A widz-, widzę, że tutaj już jest ten. To dlatego mieliśmy maskę ubrać. Artyom się tak dusił. To tu już mamy jakieś szczury, widzę. W sumie boję się wysiąść, ale widzę, że tu mogą być znajdźki. No ale dobra, zaryzykujemy, słuchajcie. Ten odcinek będzie się opierał na, na szukaniu różnych, y, dodatkowych, y, rzeczy, które mogą nam pomóc w przeżyciu. Ta. Idealnie. The fuck? No spokojnie, ty mnie nie widzisz. Kur... Co? Co? Dobra. Nic nie było. Na razie, już wam nie przeszkadzam. Aha, dobra. Czyli pchamy yy, coś. Wagon, przyczepę, cokolwiek to jest. Dobra, okej. Okej. Widzę, że jak zawsze musi być coś, co nam e, przeszkodzi w łatwym dojściu do celu. W tym przypadku będą to te... Nie wiem w sumie co to jest. Zmutowane szczury. Pięknie! Więcej was matka nie miała? Świetnie.
A, chwila, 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 chwila. No i znowu oczywiście. Eee, bardzo mnie ciekawią tutaj te, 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 te wejścia, ale wiem, że no jednak sam w nich nie będę. Przynajmniej... Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Ale po prostu tak mnie korci, żeby tutaj zebrać, po, poeksplorować sobie te, te tutaj wejścia, wyjścia, że to jest masakra. Mam nożyk, przyda się. Kiedyś na pewno. Jakie, jakie schizy, co tu się... Dobra, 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 dobra. Spokojnie, spokojnie, idzie, idziemy stąd. Ja nie mogę, jakie schizy. <laughs> Nie, nie, kolejne idą. <laughs> Wiedziałem. Byłoby za łatwo bez nich. Chodź, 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 chodź. Ej, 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 co jest? Ej, facet. Ty, ale ja ciebie zabiłem, ty. <laughs> Ty. Kolo. Kolo. Nie, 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 nie teraz. Ja pieprzę, coś czuję, że... Ej, <laughs> pasażera mamy na... Ja nie mogę. Czasami te gry po prostu umieją tak rozbawić byle gównem, że... Dojechaliśmy już? Czy, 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 czy co? E, Okej, czyli czuję, że tutaj się zatrzymamy. E, w metrze. E, niechętnie chciałbym tutaj teraz właśnie w tym momencie pozostać, e, ale wyczuwam, że jest to na chwilę obecną konieczne. A ten cały czas tutaj siedzi. Ja rozumiem, nie? Że, że ogólnie no, no, chciałbyś pojechać dalej z nami, ale no człowieku. Znaczy, ty nie, w sumie nie jesteś człowiekiem.
Coś tu tego, jak tam dojechać dalej, bo teraz nie wiem. Więc musimy znaleźć chyba tutaj gdzieś rozwiązanie. Tu są jakieś drzwi. Mogę tam iść? Nie. Hmm. Może tutaj coś muszę zrobić. Nie? No, ja tam nawet nie mogę wejść. Yy, coś czuję, że cofnąć się muszę. Niechętnie. Ale muszę. Beautiful, nie powiem. One się przede mną chowają. A z tego co wiem, to one boją się ognia. Przynajmniej niektóre. Więc skoro tu jesteśmy, to spróbujmy jakoś tutaj zwiedzić cokolwiek, żeby... Może nie? Tu coś. Dobra, tu jednak nic nie znajdziemy ciekawego. A może? Mamy kolejną notatkę. No i amunicję. Dobra, to jednak się przydało. Teraz już, już migiem wracajmy, bo coś czuję, że... Jezus Maria! Jasna cholera! Ładuj to! Jasny gwint. Ta gra jednak umie przestraszyć i to, to mocno, nie? Dobra, ale słuchajcie, co ja mam tu teraz zrobić, bo niekoniecznie to rozczajam teraz znowu. Mechanizmy właśnie takie zagadkowe to... Chwila, czy ja mogę już zdjąć tą maskę? Nie, nie mogę. Dobra. Nie mogę, nie, mo- nie mogę zdjąć tej maski. A co byś powiedział na...
Chwila, no bo przecież jak my tu pojedziemy, to musimy jechać prosto. Więc musimy zmienić ten. No ale jak tu to zmienić? Aha. Brawo. Brawo, brawo, brawo. Mistrzu po prostu. Mistrzu. No i o to chodziło. Oh, yes! O tak, te zniszczenia. Destroy! O, nie za szybko? Ajaj. O! Hmm. Chyba za dużo gazu dodałem, ale spokojnie. To nie moja wina.
Pavel's group is advancing towards Tretyakovskaya, also known as Venice. They have a few hours lead on me and are moving via frequently used tunnels. But I will catch up. I can't afford not to.
No oczywiście, że go dogonisz. Dobra. I zaczynamy kolejny rozdział z tego, co widzę. Kontynuujemy. Ojej. Maska popękana, czaszki przed nami. Boże, co tu się działo? Gdzie my jesteśmy? Muchy na ekranie. Jesus! Czy ja mogę tym jechać dalej? Nie, bo to już jest zniszczone, no nie? No właśnie, dobra. No to nie jedziemy dalej. To sobie nigdzie już nie pojedziemy. Kończy mi się filtr. Spokojnie, to zaraz się wymieni. Yy... No właśnie. Kolejna ściana przed nami. Kolejne nie wiadomo co robić.